Prophilo to kwas hialuronowy o innowacyjnej budowie cząsteczki, mianowicie jest stabilizowany termicznie, dlatego nie zachowuje się on jak klasyczny wypełniacz, który znamy od wielu lat w medycynie estetycznej, natomiast jest stymulatorem tkankowym. Jego zadanie, czy to w obrębie twarzy, czy szyi, czy dłoni, to poprawienie kondycji skóry i tkanki podskórnej, to poprawa elastyczności, poprawa konturu również, napięcie. Prophilo bardzo dobrze sprawdza również się u młodych osób, dlatego że daje efekty naturalne, odbudowy, poprawy sprężystości, bez efektu objętościowego.
Po ilu zabiegach jest widoczny efekt?
Efekt będzie już Pani widziała po, nawet po tym jednym zabiegu. Zaobserwuje Pani około trzydzieści procent efektu. Pełny efekt przyjdzie po tygodniu i zalecałabym spożywanie minimum dwóch litrów wody dziennie, żeby ten efekt spotęgować.
Mhm.